Cześć wszystkim, przywołam łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. <clears throat> Mój kanał pierwszy, Fanka Pusheenów Dżęziara. Wiecie ile już ma? 948 subów. Drugi kanał ma już, <clears throat> czyli Julia Game ma 21 subów. No i dziś będzie odcinek, że pokazuję Wam moje pamiątki. No dobra, no to chyba już możemy <clears throat> zaczynać jeszcze tutaj moje outfit od 1 do 10. Moja koszulka taka motylkowa i takie spodnie. Dobra. <clears throat> Dobra, myślę, że już możemy zaczynać. Dobra, pokazuję Wam moje pamiątki. Zaczynamy może najpierw od pluszaku, bo pewnie jesteście od tego ciekawi. <clears throat> To jest Labubu, mogliście widzieć na filmach. No tak, mogliście pewnie widzieć na filmach, bo Wam pokazywałam. <clears throat> Nie wam otwieram i na przykład Labubu czy kapibara. Na pewno mogliście widzieć. <clears throat> No dobra. To była takie, to jest w sumie takie szklęci głową, tym może. Nawet rękami. I czym to jeszcze? Nogami. Ale dobra. <clears throat> Teraz kapibara. Kapibara jest na rękę. A i ocenicie te Labubu od 1 do 10. A na końcu powiedzcie, co wam się najbardziej się podobało. Czy może Labubu, a może jakieś magnesy, czy może co. W tym roku nie będę miała warkoczyków, bo <clears throat> nie znaleźliśmy. Może wy napiszecie w komentarzu, gdzie, jak moje warkoczyki, to gdzie były robione, to może tam ja tam mogę pójść. Możecie mi zależeć, gdzie mogę pójść. <clears throat> Ale od 1 do 10 ocencie Labubu. Na końcu jak obejrzycie, jak już obejrzycie do końca, to napiszecie, co było dla was najlepsze. <clears throat> I no, napiszecie, no, od 1 do 10 dajcie. To jest kapibara i dajcie od 1 do 10. Ją można tak i wiecie, że ona jest na rękę. Tylko się ciężko zakłada, to nie wiem, czy mi ona wyjdzie. Dobra, nie będę zakładać, bo się ciężko się zakłada. <clears throat> Ale no, po prostu ona ma głaska się jak żółwik i ona jest zo. <clears throat> I ją widzieliście chyba w wczorajszym i przedwczorajszym filmie, bo ja wzięłam, była kapibarowa rzecz, pokazywałam i oraz i ona była Labubu czy kapibara. <clears throat> To oceniacie od 1 do 10, napiszcie to w komentarzu. Teraz <clears throat> torebka kapibary. Torebka kapibary. <clears throat> Oceniacie od 1 do 10, napiszcie w komentarzu. <clears throat> I czekajcie, zobaczmy jak leży, czy fajnie, czy źle leży. Musi fajnie leżeć pewnie. Zobaczcie. Zobaczmy. No, w sumie fajnie. Jej zdjęcia w sumie mogły być w sumie fajne. No, ocencie od 1 do 10. <clears throat> Kolejna to rzecz będzie, że wiecie jaka, <clears throat> że macie to. A ty też musicie ocenić od 1 do 10, ale już było mówione, no ale dobra, idziemy dalej do filmu. <clears throat> Jej, ona, wiecie co ona ma? <clears throat> Schowanego w sobie. Ona. <clears throat> Czekajcie. To jest zoo. <clears throat> To jest zoo, jakaś oznaka. <clears throat> Ocencie od 1 do 10, napiszcie w komentarzu. Mam jeszcze taką, napiszcie tu od 1 do 10, dajcie tu. <clears throat> I taka magnesona, taki magnes rybka, też dajcie od 1 do 10, no i dobra. Coś tu jeszcze? Nie, dobra, nie. Czyli coś takiego się mogło się zmieścić. Teraz idziemy do magnesu. Czyli idziemy do magnesu teraz. Będę wam pokazywać. O. O. <clears throat> I teraz się od 1 do 10. Ten to jest mój i ja wybierałam. Ja wiem, że przepiękny. Dajcie tu w komentarzu od 1 do 10. <clears throat> Ale zasługuje na 10 albo 10 na 8 chociaż. O, z kapibarą to też jest mój. Napiszcie od 1 do 10. Napiszcie w komentarzu. To też jest u mnie ze zoo i ja jest zoo. Zoo Poznań i to jest mojego taty, on sam wybierał. To jest w sumie ładne, ale od 1 do 10 ocencie. O. <clears throat> A to jest w sumie Starówka Poznań, napiszcie od 1 do 10 tutaj dajcie. A i zapomniałam, to też jest ze Starówki i też dajcie od 1 do 10, napiszcie tu komentarz, żebyście wszystkie rzeczy, to dajcie od 1 do 10 i pa wszystkim. Bo już jesteśmy bliżej 1000, no i mamy już 948 subów, no i pa wszystkim, pa!